Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, dwudziestego ósmego listopada, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to rycerz mieczy, a więc y, działanie z odwagą, działanie w kierunku, przepraszam, jestem troszkę przeziębiona, działanie w kierunku swojego konkretnego celu, czyli nie bójmy się działać dokładnie tak, jak chcemy, nie bójmy się mówić dokładnie o tym, o czym chcemy. To jest energia dynamiczna, rycerze w tarocie są taką energią dynamiczną i rycerz mieczy też taką jest, ale tutaj przyda się nam naprawdę działanie z taką odwagą, przejęcie inicjatywy. Tu, skoro jednym z elementów w tej karcie jest też żywioł powietrza, to też to są nasze plany, nasze działania, sposób, w jaki komunikujemy się z innymi. Nie bójmy się tego, działajmy dokładnie tak, jak, tak jak czujemy, bo to pozwoli nam oderwać się od tego, co nas ogranicza, oderwać się od tego, co, co jest dla nas takie trochę ciasne, trochę niewygodne i w, nawet nie o to chodzi niewygodne dlatego, że i, i dlatego będziemy to robić, tylko po prostu już chcemy poszerzać nasze horyzonty, chcemy się rozwijać, a być może coś nam przeszkadza. To to jest element, od tego, który pomoże nam uwolnić się od tego. My jesteśmy w talii Heaven and Earth Tarot, tak to wygląda. I dzięki temu, że, że będziemy właśnie działać i wykorzystamy to, że jesteśmy naprawdę w świetnej formie i, i dostrzegamy, że na przykład, tak jak Rycerz Mieczy też przypomina, działamy w sposób być może nerwowy, bo taka też sytuacja jest, dużo się dzieje dookoła nas, jesteśmy w stanie, jesteśmy w dobrej formie, jesteśmy w idealnym momencie, żeby snuć nasze plan, plany, żeby realizować je, żeby zmierzać dokładnie w tym kierunku, w którym chcemy. Naturalnym pytaniem będzie tutaj, czy znamy swoje cele, czy wiemy, jak to robić, czy, czy wiemy, do czego zmierzamy. To jest właśnie tutaj kluczowe. Dlatego zachęcam do tego, żeby dzisiaj przejąć inicjatywę i nawet jeżeli będzie natłok wydarzeń, to nie tracić głowy, tak? Tylko starać się jasno i klarownie komunikować z innymi. To nam na pewno bardzo pomoże i tego nam serdecznie życzę. A tak na koniec chciałam jeszcze przypomnieć, że do środy, do, właściwie do czwartku, do szóstej rano trwa jeszcze promocja, więc jeżeli ktoś chciałby kupić mój warsztat, wprowadzenie do tarota albo fiszki do samodzielnej nauki tarota, do którego, do których są dołączone dwa notesy tarotowe z dużą dawką informacji na temat połączeń astrologicznych, znaków zodiaku, numerologicznych i, i żywiołów, to serdecznie polecam, bo do, do czwartku do szóstej rano jest jeszcze promocyjna cena, później cena będzie wzrastała. Dlatego serdecznie zapraszam już dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Pa!